Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. No i jak widzicie, nadchodzi zima w Forzie Horizon pięć i jest to jednoznaczne z tym, że w końcu będzie można zdobyć Toyotę G R Yaris. Czekałem na ten samochód praktycznie od premiery gry, no i w końcu się doczekałem. Zdecydowanie jeden z najbardziej oczekiwanych samochodów w grze. Chciałem nim pograć, chciałem wam też o nim opowiedzieć, bo spędziłem z nim sporo fajnych chwil. Tak więc jest w końcu G R Yaris. Czekałem na niego z takim utęsknieniem, że praktycznie zobaczcie, wszystko tutaj, co się dało, pozdobywałem w Forzie Horizon. Kia, którą aktualnie widzicie, zrobiła na mnie spore wrażenie, bo naprawdę fajnie sobie ten samochód można było stuningować wizualnie. Robiłem to na streamie, teraz w ogóle też robię streamy na YouTubie, a tak więc możecie sobie też nadrobić zapisy streamów, jeśli nie widzieliście tego, no ale też macie przebitki, abyście na szybko zobaczyli, jak właśnie tutaj wyglądają moje wersje tuningowe tych aut, które można właśnie w tym miesiącu zdobyć. Kolejny samochód to był no, oczywiście Ford Mustang Dark Horse, którego mogliśmy sobie już na starcie zdobyć. Niewiele w nim tutaj modyfikowałem, tak więc tak wygląda moja wersja tuningowa. No i na jesień można było zdobyć Hyundai'a najnowszego, elektrycznego niestety, ale też jak widzicie z fajnym malowaniem, z fajną felgą ten samochód tak dosyć futurystycznie i sportowo wygląda. Tak więc tak wyglądały tutaj moje poprzednie zdobycze. No jak widzicie, niewiele trzeba było zrobić, niespełna trzydzieści minut, aby zdobyć Toyotę G R Yaris. Zaraz sobie ją odbierzemy, natomiast pokażę wam, co tutaj musiałem zrobić. Przede wszystkim rozegrałem sobie triala, bo za niego jest aż dziesięć punktów, a im szybciej rozgrywamy tego triala, jak tylko zmienia nam się pora roku, tym też mamy więcej takich hardkorowych graczy i naprawdę wystarczą dwa wyścigi, aby tutaj zaliczyć i dostać aż dziesięć punktów. Oczywiście potrzeba tutaj abonamentu, jeśli gracie na Xboxie, tak więc jeśli go nie macie, to trzeba tutaj wybrać sobie jakieś inne wyzwania. Następnie rozegrałem sobie taki szybki wyścig stworzony przez jakiegoś gracza, był to wyścig po torze, no i kolejny wyścig również stworzony przez tutaj społeczność graczy i był to taki wyścig, który <laughs> wygląda troszeczkę jak labirynt, można było się tutaj pogubić. No i na sam koniec wziąłem sobie tutaj Hyundai'a, którego niedawno zdobyłem właśnie na streamie, a zrobiłem fotkę na wydmach i to wystarczyło, aby właśnie tutaj zdobyć ten samochód, bo te wyzwania, które tutaj widzicie, robiłem już w ramach pierwszego sezonu, one po prostu przechodzą na każdą porę. A tak więc, moi drodzy, przechodzimy sobie do odebrania Toyoty G R Yaris. Czekałem ten samochód niesamowicie długo, ponieważ on na dobrą sprawę jest tylko w Gran Turismo siedem. Pokazywałem wam ten samochód, nawet odcinek o nim nagrywałem, tak więc tylko do tej pory był w Gran Turismo siedem. Oczywiście G R Yaris pojawia się też w W R C, tam mamy właśnie w tej najwyższej kategorii rajdowej możliwość pościgania się tym samochodem, no wiadomo, w wersji przystosowanej pod rajdy W R C.
gdzie konkurujemy chociażby z i dwadzieścia od Hyundai'a, czy też Fordem Pumą. Natomiast tutaj mamy w końcu możliwość pobawienia się tym samochodem w grze oficjalnej, a nie gdzieś tam zmodyfikowanej na otwartej przestrzeni. Tak więc odbierajmy sobie ten samochód i najpierw sobie go sprawdzimy w wersji seryjnej, jak on wygląda, jak brzmi, a potem sobie oczywiście go stuningujemy. No i pierwsze spojrzenie na ten samochód w trybie swobodnym. Już nam tutaj się rzuca w oczy, że mamy dwa tryby, tryb trasa i tryb sportowy. Zwróćcie uwagę, że sobie to możemy tutaj przełączyć. Fajnie, że takie rzeczy nam się tutaj pojawiają. No i proszę bardzo, rzut okiem na G R Yarisa. No w porównaniu do seryjnej Yariski ten samochód naprawdę jest szeroki i robi on wrażenie na żywo. Może to nie oddaje tutaj Forza Horizon, ale on jest naprawdę dosyć mocno tutaj poszerzony, bardzo agresywny. No i patrząc na gabaryty tego auta, jest takim tutaj, powiem, małym go-kartem, ale odpalmy sobie ten samochód, zobaczmy, jak on w serii brzmi. Zakładam, że nie będzie brzmiał i tak powinno być. No nie brzmi po prostu seryjnie i tutaj nie ma w sumie różnicy, czy to jest gra, czy rzeczywistość. Trzeba w tym aucie wymienić wydech, jeśli chcemy, żeby ten samochód brzmiał. I faktycznie on po wymianie wydechu zdecydowanie tutaj lepiej brzmi. Nie ma się czego wstydzić jak na, na właśnie taki mały silnik, z którego no oczywiście inżynierowie Toyoty wycisnęli ile się dało, a widziałem, że ludzie potrafią naprawdę jeszcze, jeszcze dużo więcej właśnie z tego silnika jeden sześć wycisnąć, nawet i po czterysta koni, tak więc da się, jak widzicie, jest tam spory zapas e, mocy, jaki z tego auta tutaj można wycisnąć, e, ale też możecie zobaczyć, jak prezentuje się wnętrze tego auta. Niestety mamy kierownicę po stronie tutaj prawej pasażera, e, <laughs> tak więc troszeczkę lipa, no ale jest to oczywiście, już tutaj widzimy też wersja przedliftowa. Poliftowa wygląda w środku dużo, dużo według mnie gorzej. Natomiast jakby rozumiem zamysł, co chcieli tutaj inżynierowie Toyoty osiągnąć, natomiast no mi zdecydowanie bardziej podoba się wersja, którą tutaj mamy dostępną w grze. No i oczywiście jesteśmy w trybie Forza Vista. Chciałem sobie tutaj z wami troszkę posiedzieć, poopowiadać. Tak wam mówiłem, mamy tutaj silnik jeden sześć, trzy cylindry, dwieście sześćdziesiąt jeden koni, trzysta sześćdziesiąt momentu. Natomiast w wersji poliftowej tegorocznej mamy tutaj tych koni troszeczkę więcej, bo aż dwieście osiemdziesiąt, też moment wzrósł do trzystu dziewięćdziesięciu i co ciekawe też ten samochód pojawił się w wersji automatycznej.
Automatycznej. Twórcy tutaj twierdzili, że jest sporo osób, które mają tylko prawko na automat. Nie wiem, kto takie prawko robi, em, szczególnie jeśli chodzi o facetów. Natomiast stwierdzili, że też chcie, chciałaby Toyota, aby te osoby mogły sobie po prostu em, ten samochód kupić, mieć frajdę z tego auta. No i em, od silnika przejdźmy sobie może tutaj do bagażnika. Bagażnik nie jest jakoś mocno pojemny, szczególnie jak macie kobietę, która idzie do Świętej Trójcy, a czyli wiecie, Pepco, e, e, Action i tego <laughs> typu sklepy, albo jak jedziecie do Ikei na zakupy, sto siedemdziesiąt litrów to jest mało, natomiast to jest auto sportowe, można temu tutaj pojazdowi to wybaczyć, natomiast jeśli chcecie ten samochód mieć na daily, no to niestety tutaj z tyłu jest sporo minusów, a mianowicie no mały bagażnik, to jest oczywiste, mało tego, ten bagażnik tutaj nie ma w ogóle oświetlenia, a tak więc jak ja na przykład mam parking, gdzie coś tam sobie bym grzebał w bagażniku, to ciągle mi gaśnie światło, które jest na fotokomórkę i jak tutaj nie ma w bagażniku światła, to czasami jak coś tam się grzebie, coś tam się szuka, jak jakieś zakupy tutaj bierze, to jest to dosyć problematyczne. Nie ma też, jak widzicie, czujników parkowania. I oczywiście są to takie wady, do których można by było się doczepić, że to w sumie nie są wady, skoro to auto sportowe, natomiast mówię, dużo osób chciałoby chociażby takie auto sobie kupić jako jedyne na daily i to są niestety minusy tego auta, które tutaj widzimy z tyłu. Dodatkowo też niestety jest cholernie słaba widoczność. Pamiętam, jak pierwszy raz tym autem parkowałem, było to w ogóle taki mój pierwszy raz, jako, jakby kontakt z kamerą cofania w samochodzie. I mówię, nie no, ja tam kamery nie używam, ja sobie jadę normalnie, ja tam chcę mieć wszystko pod kontrolą. I się okazało, że niestety widoczność jest, tutaj mamy małą szybkę z tyłu, tutaj ta szyba z tyłu też jest, tutaj daje nam małe pole widzenia. Mało tego, tutaj nawet nie ma wycieraczki, ale do tego byłem przyzwyczajony, bo w B M W też nie miałem wycieraczki z tyłu, sedany nie posiadały jej. Tak więc no, <laughs> było małe zaskoczenie, trzeba było szybko przesiąść się na i nauczenie się kamery cofania. Nie mamy też, tak jak mówiłem, mam czujników parkowania, więc było to <laughs> ciekawe zdecydowanie doświadczenie. Z tyłu to praktycznie tam, jak macie jakiegoś, nie wiem, znajomego, który ma metr osiemdziesiąt, to tam nie ma, <laughs> nie ma opcji, żeby go w ogóle przewieźć. Tam będzie ściśnięty siedział. To jest bardziej taka przestrzeń, wiecie, na bagaże, czy ewentualnie na dziecko, ale tam jest tak mało miejsca z tyłu, mało tego, te fotele nie mają jakby pamięci, wiecie, że sobie odsuwacie, wpuszczacie kogoś i ten fotel zapamiętuje swoją pozycję. Nie, to wszystko jest manualnie praktycznie, tak więc no zapomnijmy, że my tam mamy miejsce na bagaże, gdzieś chcecie na wakacje jakieś pojechać, byle niedaleko, to tam można sobie jakieś walizki dodatkowo upchać, jakieś zakupy, jak w bagażniku tutaj nam więcej rzeczy nie wejdzie i tyle, nie? Mamy, jak widzicie, tutaj szyby w systemie bezramkowym, co niestety ma troszeczkę e, taki minus, że jak jedziecie gdzieś tam po autostradzie z dużymi prędkościami, to jest głośno. I mówię, ja te wady przedstawiam, gdybyście sobie chcieli ten samochód kupić na daily, nie?
bo jeśli sobie kupicie ten samochód do tego, do czego według mnie jest przeznaczony, że taki, wiecie, samochód zabawka, taki go-karcik na tor, e, pojeżdżenia sobie w weekend dla zabawy, no to to nie są minusy oczywiście, natomiast jeśli chcielibyście traktować ten samochód jako daily, no to są to rzeczy, które mogą przeszkadzać. Oczywiście samochód rekompensuje e, frajdą, jaką e, nam daje, natomiast e, <laughs> no, no trzeba z tym jakoś żyć, nie? Jeśli chodzi o wnętrze, to mi ono, szczerze powiedziawszy, się tutaj podoba. Jest takie minimalistyczne, jak na zabawkę, to naprawdę e, ono tutaj się spisuje fajnie i według mnie wygląda dużo lepiej niż to wnętrze, które mamy w najnowszej G R Yarisce. Macie teraz pewnie porównanie. Mi ono się totalnie nie podoba, natomiast rozumiem zamysł Toyoty, że chcieli ten samochód zrobić jeszcze tak bardziej sportowy. Mi się to kojarzy w ogóle te wnętrze nowe troszeczkę z jakimiś takimi Dakarówkami, troszkę może z Toyotą Suprą czwartej generacji, tylko tam tak ładnie to wszystko było nam przedstawione, tak bardziej tutaj, wiecie, nie było takie kanciaste jak w tej nowej Yarisce. I jako zabawka spoko, ale jako daily car te nowe wnętrze wygląda fatalnie według mnie. Tutaj mamy jeszcze, jak widzicie, sześciobiegową manualną wyłącznie skrzynię biegów. W wersji poliftowej mamy też automat opcjonalnie do wyboru. Oczywiście e, zwykły ręczny, tak więc coś, co też już pomału z aut wypada. No i niestety wszędobylski plastik. Jak ja się przesiadłem, powiem wam, do Meganki R S, którą swego czasu chciałem zakupić. Wszyscy mi od tego pomysłu odwodzili, a miałem naprawdę bardzo fajną propozycję cenową tego auta, która aktualnie jest nie do zdobycia w takich pieniądzach. Jest to też ostatnia praktycznie R S K spalinowa, tak więc tym bardziej mi wtedy na tym aucie zależało. No ale właśnie zrobiło na mnie, ta Meganka zrobiła we wnętrzu dużo większe wrażenie niż G R Yaris, który tutaj plastików ma sporo i wiadomo, kiedy traktujecie ten samochód jako zabawkę, to ten plastik nie przeszkadza. Natomiast no, jeśli traktujecie ten samochód jako daily, to jest to też na pewno w jakimś stopniu problem. No po przejściu z E cztery sześć, którą miałem w full wersji ze skórami, z wszystkim, gdzie komfort był jazdy naprawdę niesamowity. Ja robiłem tym samochodem ogromne trasy i w ogóle praktycznie nie musiałem wysiadać, tak wszystko było <laughs> tam dla mnie wygodne. Po przejściu do takiego auta bardziej sportowego, no, no powiem wam, było małe zaskoczenie. E, też jeśli macie powyżej metra osiemdziesiąt, no to zdecydowanie tutaj <laughs> będziecie pewnie narzekali na to, jak się siedzi w tym samochodzie. Toyota też wzięła to pod uwagę i ta nowa wersja poliftowa, z tego co wiem, ma nieco obniżone siedzenie, więc tutaj to był na tyle duży problem dla tych wyższych kierowców, że tutaj postanowili tutaj ten punkt siedzenia nieco zmienić. No i to by było tyle, jeśli chodzi o wady tej Toyoty z takiego mojego punktu widzenia. Natomiast oczywiście traktujcie, powtórzę to po raz kolejny, jako takie, wiecie, wady troszeczkę z przymrużeniem oka, bo mało kto, myślę, decyduje się na zakup takiego auta jako daily car. Wydaje mi się, że większość osób jednak kupuje ten samochód jako taką zabawkę, powiedzmy, torową, Samochód też wiele osób kupuje do motorsportu, bawiąc się gdzieś tam amatorsko czy też półamatorsko. Natomiast no, ja chciałem przedstawić te wady z mojego punktu widzenia, wielokrotnie mnie o nie pytaliście, tak więc jest w końcu okazja. No a ten samochód można sobie naprawdę bardzo fajnie zmodyfikować. Widziałem teraz, że e, kumpel Buddy e, sobie tutaj założył body do tego auta. <laughs> Mi się osobiście e, to body podoba, ale tak, żeby sobie popatrzeć, e, bo myślę, że jazda z takim body na co dzień to, to, to nie jest coś fajnego, szczególnie jak się gdzieś <laughs> chce jeździć w dłuższe trasy. Ten samochód w serii na dłuższe trasy potrafi wymęczyć, a co dopiero gdzieś tam jeszcze z body. I chyba jeszcze jeden youtuber też ma w takim samym body samochód, natomiast nie oglądam go i nie kojarzę ksywki. Pewnie w komentarzu napiszecie, kto ten samochód ma jeszcze w jakimś fajnym body. W ogóle wiele, wiele, wiele znanych osób posiada Yariskę. No ale też nie dziwię się, ponieważ nie, nie będę bał się tego powiedzieć i mówię to głośno. Dla mnie ten samochód to jest coś współczesnego pokroju Subaru Imprezy W R X S T I, czy też Lancera Evo. No i samochód w porównaniu z tymi wadami, które wam przedstawiłem, to ile daje frajdy, ile zabawy, jak ciągle macie, e, słuchajcie, uśmiech na twarzy, kiedy sobie tym autem śmigacie po drogach, po torach, gdziekolwiek, e, to jest po prostu nie do opisania. Tego nie da się opisać słowami. Trzeba po prostu tym autem się przejechać, zobaczyć, co ten samochód potrafi. Z takim małym silnikiem, e, taki <laughs> mały gabarytowo, chociaż jest cholernie szeroki i zwraca na siebie uwagę e, na e, ulicy. E, to nie jest zwykły Yaris, ten samochód niewiele ma wspólnego ze zwykłym Yarisem, to jest po prostu mała rajdówka, mały gokart, który daje naprawdę olbrzymią radochę i fajnie, że Toyota właśnie, mając sporo tych elektryków, tych hybryd, może sobie pozwolić na to, żeby ten samochód nie tak jak początkowo był zamysł, żeby puścić tylko dwadzieścia pięć tysięcy sztuk, tylko produkuje go na większą skalę, dzięki czemu wiele osób ma możliwość właśnie pojeżdżenia tym autem, pobawienia się, bo jest to coś naprawdę w tych współczesnych czasach, które się robią chore, coś wyjątkowego. Nie jest to oczywiście najlepszy samochód, ma też swoje wady, natomiast jeśli ktoś ma budżet, żeby sobie kupić taki samochód na drugi, trzeci, pobawić się do zabawy właśnie do jakiegoś weekendowego jeżdżenia, to jest naprawdę rewelacja. On teraz nieco jest droższy niż, niż jeszcze kilka lat temu. Teraz chyba około stu dziewięćdziesięciu tysięcy ten samochód kosztuje. Na początkowo on kosztował sto pięćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt tysięcy mniej więcej, tak więc ta cena wzrosła, ale w porównaniu chociażby do najnowszego Civica Type R, ta różnica względem nowego modelu jest zdecydowanie, zdecydowanie mniejsza, więc jest to auto w zasięgu, no jeśli ktoś ma budżet w zasięgu wielu, wielu osób, tym bardziej, że utrzymanie tego auta, jak kupujecie z salonu, nie jest jakoś drogie. A jeśli chodzi o ograniczenia, to też taka ciekawostka, a samochód ma kaganiec na dwieście trzydzieści jeden kilometrów na godzinę. Ja z takimi prędkościami oczywiście nie jeżdżę i to mówię wam naprawdę szczerze. Ja po stracie prawka się mocno ugrzeczniłem, natomiast no też chcę wam o tym wspomnieć, że coś takiego mamy. Samochód też na pewno na ulicy zwraca na siebie uwagę, jeszcze tym bardziej, że tych G R Yarisów nie ma dużo. Jest ich sporo, ale nie tak dużo jak chociażby Mustangów.
mm, które też są w, w podobnej kwocie, e, bo nie da się ukryć, że jednak Yariska to nie jest jakiś drogi sportowy samochód, nie wiem, jak jakieś Audi czy B M W. Natomiast kurczę, jak ktoś gdzieś tam się jara motoryzacją <laughs> i tylko zobaczy G R-a, to zaraz, kurde, widać, wiecie, w lusterkach, że już próbuje podgonić, już próbuje gdzieś tam sprowokować do jakiegoś ścigania się. Jest to fajne uczucie. Jak jeździ się zwykłym autem, a nie jakimś sportowym, no to e, <laughs> ciężko komuś to opisać słowami, ale naprawdę ludzie jak tylko gdzieś tam widzą ten samochód, to od razu gdzieś podjeżdżają, gdzieś już chcą się ścigać. Jest to miłe uczucie, nie? Łatwo gdzieś tam rozpoznać jakieś e, dzięki temu e, ludzi, którzy się jarają tą motoryzacją i nie traktują tylko auto jako pojazd z punktu A do punktu B. Dobra, pokażcie mi, czy coś tutaj jest. No i oczywiście nie będzie. Chociaż nie, no to ta dokładka i te tutaj e, dodatki całkiem fajnie się komponują. O, proszę bardzo! O, proszę bardzo! Jest możliwość założenia takiej loty i to nawet dwie są. Ej, czyli będzie można sobie ten samochód jakoś tutaj fajnie stuningować. Oczywiście ta obleśna Forzowa to jest w ogóle <laughs> powinien być zakaz w ogóle. Powinna być taka opcja w grze wyłącz badziewia z, z do tuningu wizualnego od Forzy. Kurde, zastanawiam się. Chyba tą taką, ta mi się podoba, tylko fajnie gdyby był całe body było, nie? A, a nie tylko lota, ale ona pasuje, fajnie wygląda, naprawdę. Weźmiemy chyba coś takiego sobie. I maska tylko, o, maska też jest. Wow, dobra, dobra. Teraz ten samochód jeszcze bardziej gokartowo wygląda. Już mi się to podoba. Okej. Ale teraz zastanawiam się, czy tej loty nie wziąć. Chyba weźmiemy ją. Chyba ją weźmiemy, dobra. <laughs> Szkoda, że nie możemy nic z tyłu zmodyfikować, ale i tak podoba mi się to, że chociaż coś możemy sobie tutaj zrobić. A silnika oczywiście nie będziemy tutaj wymieniać. Możemy sobie też dać napęd na tył. W trybie sport mamy siedemdziesiąt na tył, trzydzieści na przód, a więc to daje sporą zabawę. Tutaj nie musimy kombinować czy montować tył. Też mamy tryb sport w ogóle w Forzie, więc myślę, że będzie sobie tak można fajnie boczkiem polatać. A co my tu mamy? O kurde! Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ale niespodzianka. Ja naprawdę nic nie oglądałem. E, a propos e, tutaj jakichś, wiecie, rzeczy o tym aucie w Forzie, bo wiele gdzieś tam cheaterów sobie to auto wgrywało już gdzieś tam za pomocą cheatów i pokazywało filmów. Nic nie oglądałem, nie miałem świadomości. Nawet nie oglądałem tej konferencji twórców, którzy pokazywali tą Toyotę, tylko gdzieś tam widzieli, widziałem, że na Discorda wrzuciliście screena, że się pojawi G R i tyle. A tu <laughs> mamy całe body. Całe body mamy, ale teraz mam niespodziankę. Ale teraz mam niespodziankę. O panie, no i mamy jeszcze takie body, ale to mi się podoba. I teraz czekajcie, weźmiemy to body, ale zmienimy sobie, o ile będzie taka możliwość w ogóle, machę.
Proszę bardzo, ale przekozacko ten samochód wygląda. Ja nawet go, powiem wam szczerze, nie maluję, nie? Ja dam tylko sobie rejestrację japońską jak w Gran Turismo i mi to wystarczy. Ale przekozacko ten samochód wygląda, nie? To będzie mój chyba numer jeden, jeśli chodzi o Forza Horizon. E, mimo że wcześniej to było takie top trzy. Czekałem właśnie na i trzydzieści N, czekałem właśnie na G R Yarisa i czekałem też na B M W i Audi. Jak widzicie, ściągnąłem sobie tablicę rejestracyjną i teraz tak patrzę na tyłek tego auta, który już seryjnie jest naprawdę szeroki i to z tym body w ogóle <laughs> dupsko jest tak wielkie, tak mi się podoba. E, ale dodajmy tutaj coś, co jest potrzebne, czyli oczywiście naszą tutaj tablicę ekipową. Jak chcecie sobie, każdy z was może taką tablicę tutaj do Forzy pobrać, sobie ją tutaj założyć, tylko trzeba sobie ją zmniejszyć. Ja zawsze nie wiem, jaka ta tablica powinna być. Chyba takiej wielkości, nie? Przesuńmy sobie ją może tutaj. No szkoda, że ona nie jest taka wypukła bardziej, ale... No, myślę, że może być. I tutaj w tym aucie nie potrzeba nic więcej. Nie no, ten samochód w tym body wygląda obłędnie. Ja w ogóle też przygotowałem sobie jakiś czas temu taki spis różnych fajnych customowych tras tworzonych przez graczy. Mam ich naprawdę mnóstwo, ze sto różnych tras. Dajcie znać, czy chcielibyście jakiś odcinek zobaczyć, właśnie taką serię może z Forza Horizon, gdzie pokazałem wam fajne trasy, podawał kody dostępu, abyśmy mogli ekipowo się bawić, czy gdzieś tam wy ze znajomymi. Mało tego, ja sobie te trasy przygotowałem właśnie pod takie odcinki, gdzie śmigam sobie jakimiś nowymi autami, żeby było coś innego, bo ta mapka seryjna z Forzy Horizon każdemu już się znudziła, ale mówię, tyle tych tras znalazłem, że można by było zrobić jakąś taką serię, która by na pewno umiliła wam zabawę, bo te trasy niektóre są naprawdę obłędne, jak ta na przykład, sami widzicie. Natomiast przez to, że często w topie tych map customowych mamy takie mapy, wiecie, gdzie są jakieś glitche na kasę i tak dalej, no to ludzie często w nie grają, pobierają te trasy i zaburza to taką, wiecie, fajną, fajne rankingi, aby prezentować jakieś takie trasy, na które naprawdę można się fajnie pobawić, tak więc dajcie znaka. Ja sobie oczywiście przejadę jeszcze też z pierwszej osoby, pokażę wam tutaj wnętrze. No niestety ten samochód tutaj bez tego antylaga nie brzmi jakoś super. Może przełączmy się też na ten tryb sport. Nie wiem, czy to w wyścigu jest możliwe, bo to jest jako wyścig. Czekajcie, zatrzymajmy się. Nie, w wyścigu to nie jest dostępne. Tak więc jesteśmy skazani na tutaj to, co wzięliśmy przed odpaleniem tego. No ale wnętrze chyba nie robi jakiegoś takiego większego wrażenia. Czekajcie, pokażę wam jeszcze tą kamerę, żebyście sobie zobaczyli zegary.
W ogóle jakieś rondo <laughs> mamy zrobione, na którym sobie można pośmigać, ale też chciałem wam to powiedzieć i powtarzam to wam w każdym takim odcinku, gdzie nagrywam jakimiś fajnymi nowymi autami. Zdobądźcie sobie ten samochód jak najszybciej, bo uwierzcie mi, jeśli nie zrobicie tego w tym tygodniu, bo macie do czwartku czas, do godziny szesnastej trzydzieści. Jeśli tego teraz nie zrobicie, to potem będzie wam bardzo, ale to bardzo ciężko ten samochód zdobyć i uwierzcie mi, ja sam kilka razy jakieś auto przegapiłem, potem to musiałem zdobywać na aukcjach. Ja potrafię te auta na aukcjach e, dropić. Mam pewne swoje sposoby na to, żeby te auta mi wpadały błyskawicznie. Jestem w stanie wygrać większość pojedynków z innymi graczami, jeśli chodzi o polowanie na auta, natomiast mimo wszystko i tak jest to ciężkie. Tak więc zdobądź sobie ten samochód jak najszybciej, bo coś czuję, że ciężko będzie ten samochód zdobyć w przyszłości. Forza nieczęsto takie limitowane auta dodaje do playlist, a na aukcjach jest to bardzo, ale to bardzo ciężkie. No ale dla mnie ta biała wersja kolorystyczna z czarnymi dodatkami, szczególnie macie emblematy, lampy gdzieś tam też czarne z tymi czerwonymi zaciskami. Fajnie się prezentuje, według mnie najładniej. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Zabieram was, moi drodzy, teraz do Egiptu. Niestety mamy rywali na tej trasie, nie będzie takiego chilloutu jak wcześniej. Natomiast o czym ja to mówiłem ostatnio? A propos wydechu, no słuchajcie, jeśli ktoś, kurczę, ma kasę na to, żeby sobie kupić taką Yariskę, to też ten wydech nie jest problemem, szczególnie że no, wymiana wydechu to nie jest jakiś duży koszt, e, szczerze powiedziawszy. Tym bardziej, że kupując auto z salonu praktycznie nie ponosimy jakichś dużych kosztów, jeśli chodzi o utrzymanie auta. No, ubezpieczenie jest na pewno drogie, szczególnie jak gdzieś tam bierzecie leasing, to musicie mieć to ubezpieczenie droższe. To tam gdzieś załóżmy jest to cztery tysiące złotych. Wymiana oleju w takim aucie no jest dosyć częsta, ale to też nie są jakieś duże pieniądze, w okolicach pięciu stówek, tak więc nie są to duże koszta i jak mówię, ktoś sobie weźmie ten samochód w leasing, gdzieś tam na firmę, w koszt sobie go wlicza, no to gdzieś tam jeśli ma jakieś wolne środki, to pomału gdzieś tam sobie ten samochód fajnie można zmodyfikować i doprowadzić do takiej perfekcji, nie? Też w zależności od tego, jaki budżet mamy, tym bardziej można poszaleć. Czekajcie, bo <laughs> pojechałem, gdzie ja tu w ogóle jestem? Tu da się wyjechać stąd? A nie, da się stąd wyjechać, dobra. Kurde, do jakiegoś meczetu wjechaliśmy. No ale tak trasa prowadziła, nie? To nie jest jakiś mój wymysł, że ja zabłądziłem. No troszkę się pogubiłem, muszę przyznać, <laughs> bo skupiłem się na opowiadaniu. A, a nie na jeździe. No ale mówię, chciałem się z wami takimi podzielić e, tutaj rzeczami z mojego punktu widzenia. Czy tu się da przejechać jakoś?
Nie, dobra, nie da rady. Nie da rady tędy przejechać, niestety. Ale no mam chyba też na tyle słaby poziom trudności <laughs> ustawiony, że jestem w stanie tych rywali jeszcze dogonić. Tak więc, moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. No co ja wam mogę więcej pokazać tutaj? Myślę, że dla mnie najważniejsze było, żeby troszkę o tym aucie wam poopowiadać, pogadać sobie z wami. A wiadomo, że każdy z was zaraz odpali Forzę, samemu sobie ten samochód stuninguje, pobawi się. A pewnie będzie jeszcze jakaś okazja na kolejnych streamach, żeby sobie pograć, to może jakiś sobie zlocik zrobimy, pobawimy się. Ja tak wam mówiłem, jak jest jakieś super auto, na które jestem nagrzany, to robię odcinek i wlatuję w dzień, kiedy się ten samochód pojawia. Natomiast jeśli są jakieś fajne auta, ale e, mniej dla mnie ciekawe, to, to wtedy będziemy sobie robi, robili streamy. Ja teraz robię streamy na YouTubie, tak więc macie wszystkie zapisy, możecie sobie nadrobić, jak was nie było. Tak więc wracam na YouTube z tym streamowaniem, możecie sobie zawsze wbić, będzie też okazja, żeby sobie pośmigać ze mną, porobimy sobie jakieś pewnie zloty, pobawimy się na różnych mapkach. Tak więc to by było tyle, moi drodzy. Dajcie znać, jak wam się podoba Yariska. A co w ogóle o tym aucie sądzicie? Czy mieliście okazję sobie nim pośmigać, zobaczyć na żywo, jakie są wasze wrażenia? Bo myślę, że na zdjęciach ten samochód nie robi takiego wrażenia jak na żywo. A dużo osób gdzieś tam się śmieje, że a to taka taka Elka, nie? A tak naprawdę, kiedy zobaczycie ten samochód na żywo obok jakiejś innej Yariski zwykłej, są dwa różne zupełnie auta.